Cześć, witam w swoim kanale. Od razu mówię, że nagrywam z nowym mikrofonem, więc napiszcie w komentarzach, czy dźwięk jest lepszy, czy nie. Będę Wam wdzięczny za tą podpowiedź. A w tym filmie chcę Wam powiedzieć parę słów na temat siewu i sadzenia warzyw. Jak widzicie, u mnie w nocy spadło dość sporo śniegu. No dość sporo, może z trzy centymetry, ale to w moim rejonie to i tak jest dużo, jak na tą porę roku. <clears throat> Ale nie o tym film. Ogólnie przeglądając ostatnio YouTube'a, zauważyłem, że pojawia się coraz więcej filmów, że można już siać i sadzić warzywa. No i powiem Wam tak. Jeden film, który obejrzałem, rzeczywiście o sadzeniu pora i selera, o siewie, przepraszam, siewie pora i selera, rzeczywiście można by już było go wysiać. Tylko jest jedno zasadnicze pytanie, o którym no w tamtym filmie akurat autor nie powiedział ani słowa. Po co on sieje tak szybko te warzywa? Ponieważ on nimi handluje. Nimi handluje, dlatego zależy mu na tym, żeby jak najszybciej te warzywa skiełkowały, jak najszybciej te warzywa wyrosły i żeby mógł je jak najszybciej wtedy na początku sezonu sprzedać. Jak widzicie, ja mam por. Fakt faktem, ona nie jest jakaś rewelacyjnie duża, ale ona jest z zeszłego roku. Po prostu to jest odmiana, która może zimować w ziemi, jej się nic nie stanie, a liście ogólnie, które będą nie za bardzo, i tak się usuwa, i tak, więc jeden problem jest rozwiązany. Selera, oczywiście, seler ja mam, po, mam zebrany, jeszcze jest w piwnicy, mam go dość sporo, ponieważ też e, trochę, trochę sztuk go już miałem e, w zeszłym sezonie, więc też jeszcze potrzeby wysiewu selera nie ma. W takich warunkach jak nasze domowe naprawdę nie ma jeszcze potrzeby wysiewania warzyw na flance. To jest błąd moim zdaniem, ponieważ co zrobić wtedy, jak taki por czy seler, wiadomo, on nie skiełkuje w pięć tygodni, będzie kiełkował sześć, osiem, ale to i tak będzie dopiero początek marca. I co z nim zrobimy? Jeśli nie mamy jakichś wielkich tuneli, jeśli nie mamy przystosowanych do tego pomieszczeń do uprawy, to praktycznie z tym porem, selerem, jak on będzie do, gotowy do wsadzenia, my nie wejdziemy jeszcze do warzywnika, bo nie będzie na to możliwości. Po prostu nie, nie, to nie jest czas, żeby sadzić w połow-, początkiem marca, czy nawet w połowie marca do gruntu sery, polo, y, selery, pory, ponieważ są one bardzo narażone na przemarznięcie. Wtedy oczywiście można to zrobić, ale wtedy trzeba je okrywać. Jak tylko będzie ryzyko przymrozków, okrywać, odkrywać. To jest bardzo dużo pracy, którą możemy wykonać po prostu za chwilę. Bardzo popularne w zeszłym roku i w tym roku już widziałem też z dwa filmy o, na temat siewu marchwi i pietruszki. No niektórzy sieją marchew i pietruszkę nawet już w grudniu. Wiadomo, marchew zanim wzejdzie, to jest też pięć tygodni. Teraz jakbyśmy wysiali marchew, to ona by nam wzeszła lub nie za około dwa i pół miesiąca, więc to jest osiem dziewięć tygodni. Nie wiadomo, czy w ten czas te nasiona by po prostu nam nie uległy zniszczeniu, degradacji, nie uległyby, nie zapadłyby na jakąś chorobę, albo po prostu by nie zgniły w ziemi. Ponieważ wiosna w zeszłym roku i zresztą cała zima była bardzo mokra, cały czas padało i nie padał to śnieg, tylko deszcz, więc ta porcja wilgoci, porcja wilgoci w ziemi była bardzo duża i te nasiona w dużej mierze nie powschodziły osobom, które się pośpieszyły z wysiewami. No jest tak po prostu, że lepiej poczekać chwilę, wysiać już marchew, pietruszkę pod koniec lutego, nie śpieszyć się, ponieważ możemy sobie tylko zrobić niepotrzebną pracę, nerwy, straty finansowe. Wiadomo, nasiona nie są jakieś bardzo drogie, no ale dla nas, moim zdaniem najważniejsze to, co my tracimy w takim układzie, to nie jest, nie są pieniądze, nie jest e, praca, no bo wiadomo, już tam jak przygotujemy to podłoże, to zostanie nam tylko je lekko zruszyć i można siać, ale najważniejsze, co tracimy, to czas, którego nam w obecnych, w obecnym trybie życia po prostu brakuje. To, nad czym bym ewentualnie się zastanowił nad sadzeniem, to jest czosnek i cebula. No ale tak jak widzicie, u mnie teraz jest wszystko pod śniegiem, nie będę w śniegu tam się babrał, zresztą e, czosnek i cebu-, cebulę mam e, wysadzoną, sadziłem ją w listopadzie, ale <clears throat> te osoby, które jeszcze nie mają, to czosnek można jeszcze spróbować ozimy posadzić, cebulę dymkę ozimą również posadzić. Od razu mówię, że odmianą jaką, jaką ja sadziłem cebuli, to było zawsze zimową Sensual Yellow, ponieważ jest bardzo dużo pytań o to, jaka to jest odmiana. Ona się charakteryzuje tym, że ma bardzo fajne, duże, duże główki, około sześć do ośmiu centymetrów, tak więc dość ładny plonec i jest dość szyb-, jest szybko, bo wiadomo, to już w czerwcu praktycznie jest gotowa do zbioru.
Ja u siebie też nie będę jeszcze sadził, ani siał niczego, ponieważ możliwe, że będę w tym roku przechodził na uprawę jedynie w zagonach, ale to jeszcze muszę zobaczyć, <clears throat> czy starczy po prostu czasu, żeby te zagony wykonać i, i żeby zacząć uprawę, ponieważ no jest problem po prostu z czasem i to dość duży, zawsze go brakuje, zawsze jest coś do zrobienia wkoło domu i zresztą sami wiecie, ten kto ma dom czy też działkę, zawsze wie, wie, że po prostu pracy jest masa i trudno jest znaleźć odrobinę czasu, żeby usiąść, odpocząć, kawę spokojnie wypić, a co dopiero ruszać z jakimiś dużymi pracami. Tak, co jeszcze? No już widziałem również filmiki o terminach siewu pomidorów i papryk na flance. No to to już jest w ogóle abstrakcja. Ech, I powiem Wam szczerze, że zaczynam się zastanawiać, po co ludzie nagrywają takie, takie filmiki. Ponieważ jeśli byśmy teraz wysadzili, wysiali pomidory, to za dwa miesiące, za dwa i pół byśmy mieli już sadzonki do, do wsadzenia do tunelu. No i to tam jeszcze można by było <clears throat> jako tako zrozumieć, bo to już by była połowa marca, chociaż dla mnie to też jest termin abstrakcyjny, w ogóle nie. Ja się zastanawiam w ogóle, po co ludzie takie filmy nagrywają, że już można siać pomidory, ponieważ jeśli nie mamy growboxa, to jest takie, najprościej mówiąc, urządzenie, które doświetla sadzonki, utrzymuje w miarę równą temperaturę, to te nasze sadzonki pomidorów będą wyciągnięte, będą wiotkie i uwierzcie mi, że większość z nich będzie do wyrzucenia, ponieważ one nie wyrosną, będą w bardzo złym stanie. Lepszym rozwiązaniem już jest, tak jak ja <clears throat> nie mam growboxa, i zacząć wysiewać pomidory w marcu i wtedy mamy pewność, że nam i światła tym pomidorom nie zabraknie. Będą do wsadzenia akurat w, w połowie maja, tak jak dawniej się to robiło, ponieważ należy zwrócić uwagę na to, że teraz grudzień mamy ciepły, ale przeważnie koło piętnastego maja zawsze jest przymrozek i te pomidory mogą ulec uszkodzeniu. No i jeśli w najlepszym przypadku to odchorują, w najgorszym będą do, do wyrzucenia sadzonki. Tak więc napiszcie mi w komentarzach, co wy o tym sądzicie, jakie jest wasze zdanie na ten temat, czy już można siać, czy nie. Zachęcam do oglądania innych filmów. No teraz było trochę mniej, ale za chwilę zacznie się przycinanie, formowanie drzewek, tak więc zapraszam do oglądania.
Dziękuję za obejrzenie tego odcinka i zapraszam do subskrypcji kanału. Na razie, cześć.